Dzień dobry, witam Was na Ogrodowe Love. Zaglądamy do tunelu, gdzie posadziłam drugą fasolkę w tym roku. Zobaczcie, jest dwudziesty drugi październik, jak dobrze pamiętam. I jaka piękna fasolka jeszcze jest w tunelu. Owocu dużo. Będę zrywać. Więc to nie był taki zły pomysł. Po papryce wsadzić sobie jeszcze fasolkę i można z niej korzystać. Jeszcze mimo późnej pory. Jesień. Nasza złota, piękna jesień. Zobaczcie. Tak to wygląda z daleka.